Trzy. Siemano, z tej strony RaVeNGaming, a dziś jest ze mną
Luxar.
e, no i będziemy grać na Skyblocku. Tu mamy już trochę zrobione na e, te e, lol, mam osiemdziesiąt F P S-ów, czy to uwierzysz mi?
Ile? Co to było?
Nie wiem, to bo ja mam trzydzieści F P S-ów, nie? No dobra, e, no to my tu już robiliśmy trochę wcześniej w ogóle. I będziemy nagrywać tak, że jeden odcinek ja, drugi odcinek on. E, Co tu się działo?
Gdzie? Nic, bo przecież brałem crafting i te. I skrzynkę do chaty, nie?
Ale coś tam można by było dać.
Nie, nie! Pół serca.
Ale to coś wróciłem.
Ej, ścisz trochę te, no, z Minecrafta, bo słyszę, jak jesz i tak dalej.
Chłopie, jak ja mam to zrobić, ty?
Opcje, muzyka i już. I wyłącz, daj sobie na pięć procent.
Ja tego nie robię w Minecrafcie. Dalej słyszysz?
No już nie.
Mikrofon oddaliłem.
To fajne, nie? Ej, chodź tu zobacz to, nie?
Ale co to znaczy T K M B?
Kamil Merchol i Bartazar.
Aha, to było dwa tysiące czternaście tak poza.
O, oh, fuck.
Jeszcze plusy bym mógł, mógł dać.
Aj, te. I mój kanał będzie podany w opisie, chyba.
I przydałoby się trochę drewna. E, masz mączkę, masz mączkę kostną?
No. No właśnie, że nie.
Bo by było trzeba tam na dole to zrobić. Właśnie to.
Ale czekaj, pójdę na warp yy, sklep i kupię.
Mhm.
Bo bodajże to cztery dychy kosztowało. No ja mam czterdzieści sześć.
Wow.
Bo kobla. No bo kobla sprzedawałem na odcinku.
Na bogato.
No dobra. Dobra.
Ale fart. Daj mi kość.
O kurde. Masz coś jeszcze?
Nie.
O, udało mi się. Mam pięć jeszcze. Eee, dobra, to zaczynam ścinać.
No to czekaj.
Chłopie! E, mój komputer mnie dziwi. Ja zawsze jak nagrywałem, to jest Minecrafta, nie? Po pięć F P, po pięć F P S mam, a teraz to mam sześćdziesiąt siedem i aż, aż mi się fajnie robi.
No, no, no. No to spoko.
Dobra. Mam trzynaście. A wiesz, po co mi drewno?
Nie wiem.
Bo my tam coś na dole robimy, nie?
Aha, no tak, no, no, no.
Mm, po prostu nie wiem dokładnie, co to ma być. Mam staki cztery.
No to zro... To będzie ten, no, magazyn.
Półpłytki.
Magazyn zrobię tu.
Aha. Dobra, półpłytki y, musimy zrobić, nie?
Ej, ja myślałem jeszcze o tym, że chodź, zobacz, patrz. Żeby tutaj, stąd zrobić jeszcze jakąś platformę do góry.
Mhm, ale... A tu się moby spawnują, czy nie?
Nie, nie, na mapkach nie.
No to kurczę, bo byśmy na przykład zrobili mob grinder, nie?
No.
Dobra, ile masz drewna?
Masz.
Ja mam robić, tak?
Tak.
Stary.
Please. O żarcie, żarcie, żarcie potrzebuję.
Mam, mam trzy staki prawie. Trzymaj. Daj mi jeden. Raz, dwa, trzy. Kurde, tu mógłbyś mi... A ty czym się zajmiesz?
Ja zaraz zobaczę, co zrobię. Hmm.
Lol, niewidzialne bloki przed chwilą były.
Masz jakąś mączkę kostną?
Mhm.
To daj jedną.
Mm, dam ci wszystkie.
No dobra.
A czy tam może...
Pięć. Wiedziałem.
Dokonał zamachu na swoje życie. E, tu, e, powiedz mi, na ile tu mam kratek to zrobić, nie? Jak to chcesz rozszerzyć.
No już ci mówię. No taką... Hmm.
Masz tutaj
Taka o, jak ten domek. Zobacz, chodź tu, zobacz, jak platforma tego domku.
identycznie.
No nie, chodzi że o taki kwadrat, takich szerokości.
No tak, tak. No dobra.
A ja pozbieram kobla. I pójdę go sprzedać. A nie, bo piec zrobimy, właśnie.
Czekaj, cięcie zaraz przyjdę. Dobra. No to my już jesteśmy. No i co robimy? Aha, co powiększam? A co będziesz robił?
Ja robię następne piętro.
Do czego?
Do na przykład... Um, nie wiem.
Mm.
Nie wiem, ale jeszcze się dowiem.
Mam fajny pomysł, żeby tu.
Masz.
Mam fajny pomysł, żeby tu zrobić.
No to rób tak, jak uważasz, żeby było ładnie.
Ale ja mam taki, ale mam taki zarąbisty pomysł. Ale tu nie wchodź, bo jak to zobaczysz, to ci z dupy nogi powyrywam.
Dobra.
No.
Um, co?
Co op? Jaki nick, co op?
Masz deski?
A, ale mam tylko dwie.
A to nie, bo ja potrzebuję na schody.
O. Ale mam sześć schodków, jak chcesz.
O to daj.
Ale gdzieś coś serwer się zacina, nie?
Gdzie? No, mi nie tnie.
Na wszystkich, co graliśmy, to cięło, nie?
No. Dobra, czekaj, ja pójdę na... Yy, jak to się nazywa? A nie, dobra, czekaj.
A wiesz, jaki moglibyśmy zrobić interes? Poczekajcie, poczekajcie, zrobię cięcie, będę musiał coś... No dobra, już jestem. A, jak coś chciałem powiedzieć. A Luxer poszedł do, tam do skupu popatrzeć na coś. Jesteś?
Tak, tak. Idę na home. Mam dziewięć dolców i siedemdziesiąt pięć groszy. <laughs>
Ależ ty bogaty.
Hogaty.
Te.
Czekaj, bo na spawnie jest portal do Netheru i nie wiem, do której on jest otwarty. Byśmy mogli pójść i byśmy mogli...
Y, oni, oni mówili, że wieczorem zostaje otwarty, że wieczorem otwierają. Tak słyszałem, jak pisał V I P, czy, czy ktoś taki.
Ale mam lagi na spawnie.
No pewnie tyle tam graczy stoi.
No, fest dużo.
O, i git wygląda to fajnie.
Mhm.
Fajnie? Fajnie to wygląda?
Mhm. Co?
What? Ta. Aha, no dobra. Ej, która jest godzina?
No?
Ej, która jest godzina?
dziewiętnasta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, naprawdę, bo zaraz, bo event, event może zaraz być.
dziewiętnasta dwadzieścia.
To za dziesięć minut. Jaki czopek? Bo on stąd. Robisz tam czymś się
O! Co za burza głośna u ciebie.
U mnie? U mnie nie ma żadnej, u mnie żadnej burzy nie ma.
No. Co to co tak harczyło?
No nie wiem, u mnie nic.
Patrz, co teraz zrobię, patrz.
Lol, a u mnie jest niewidzialny.
Nie patrz.
U mnie jest niewidzialny.
Nie patrz się. Nie patrz się. I wyjdź stąd, wyjdź stąd.
No poczekaj, tylko dokończę tutaj to. Skrzynka, skrzynka, pusto, skrzynka, skrzynka, pusto, skrzynka, skrzynka. No. Chyba nie trafiłeś.
Ups, nie da się tam włożyć. Mm, daj, daj, daj to. Daj Jacka.
Da, damy to do góry.
Nie. Patrz. Krów przez U zawinięte. Się pisze D.
Hmm.
Skąd ty to masz?
Co? Jacka?
No.
No, przecież hodujemy te.
Co?
No, pumpkiny.
Aha.
Ja dodaję do tego świeczkę.
No, dadem. Już, już się na te, już się na itemy rzucił.
Masz, bo akurat przechodziłem.
Mhm, a rzuciłeś się na nie jak Reksio na szynkę.
<laughs> Co ty?
Masz ka- e, masz kasę?
Dobra, kurde. Potrzebuję... No, no dużo mam. A co?
Mhm.
No, dziewięć ten euro.
Drewno by się przydało.
Dobra, tak.
Zrobić cięcie zanim, dopóki ten nie będziemy mieli drzewa.
No czemu one nie rosną? Idę na warp.
Dobra, cięcie. Dobra, ym, ja tu, my już tu jesteśmy. Na pewno nie używaliśmy mączki kostnej. Yy, no samo tu urosło, nie? My tu nawet nie używaliśmy. Nie żartuję. Ja sobie muszę muzyczkę ściszyć. Jeszcze mocniej. Dobra. Dobra, to chodź.
Uuu, ale ładnie urosły warzywa, chodź zobacz.
Warzywa. Wow.
No bo mączkę używałem.
Hmm. Ale wiesz, że to nie, ale wiesz, że to nie urośnie, nie?
Dobra. Rośnie.
To patrz, nie urośnie, zobacz.
Które?
To na środku. Bo tutaj są te. I, w to, i on to nie da.
Aha, no tak.
To weź tutaj to ogarnij, a tam będę ten ogarnę drzewa. Ale ścinka była. O kurde, ale ścięło. A ty sobie tu chyba coś robiłeś, jak mnie nie było?
No. Ale co lepiej posadzić, pumpkiny czy melony?
Melony. Chociaż... A czy pupkiny, mo pupkiny można chyba sprzedawać, nie?
Ale można sprzedać, no. I to dużo hajsu idzie.
No możesz dawać. Jak mówisz hajsu, to myślę, że jesteś gimbusem. <laughs>
Jestem multi. Multi.
Ta multi.
A w ogóle muszę zaraz sprawdzić, ile ten odcinek trwa, bo jak będzie długi, to będzie się dwie godziny renderować. Dobra, to ja robię cięcie i zaraz i sprawdzę, okej? E, dobra, jesteśmy już, sorki za te cięcia, ale potem jak długo się będzie robił, to będzie się dwie godziny renderować.
Wow! Ale strzał!
<laughs> Aż, aż jego tata się odezwał, what the fuck.
Co to? <laughs> Co to było?
Co za typ.
Oh, god damn it. Dobra, daj mi tego kobla. E, Boże, drewno.
Mówię, że nie mam.
No, daj, bo ja platformę robię ładną.
No ale też coś robię. Zobacz sobie na odcinku, że nie mam.
Zobacz na nagraniu.
No zobaczysz u mnie, że nie mam.
Ej, posadź trochę tych też.
Jakbym miał.
Dobra, wyrzuciłem jedną, bo mi niepotrzebna. Co tutaj można zrobić?
Kurde. Tam drzewa wyrosły same, nie? Kurde, ten generator kobla mi tak trochę brzydko wygląda.
Nie wiem, ja filmik zrobiłem czterdziestominutowy, więc taki wiesz, ogarnąłem
Ale w czym render, ale w czym renderujesz?
yy, w programie.
Ale jakim?
A, w Camtasii.
No właśnie, dlatego szybciej. O, ale lag. Dobra.
No, ja też mam.
Dobra, ja zdaliśmy już, bo był lag mocny. No i ja to będę kończył, nie? A ci, a ci Fraps wszystko, wszystko nagrywa, czy nie?
Nie, tylko gry.
A, a wiesz, że on może nagrywać? Co ja też powiedziałem? A, a, a.
Ale powiem ci, że wolę nawet Camtasię nagrywać pulpit.
Ale wiesz, że Fraps też może, nie?
Wiem, ale nie, nie podoba mi się Fraps jako pulpit. On bardziej do gier jest tak.
No.
Ale drewno urosło znowuż.
No ja nie wiem, co się dzieje. Mączki już nie mam. Chłopie, cuda się dzieją na tym serwerze. E, w ogóle napiszemy im I P, czy nie?
Tak. Znaczy ja dam, wiesz, nie?
Chyba, z, chyba, chyba, e, chyba, z, e, chyba zaraz zrobię przybliżenie do tej twojej minki, co napisałeś.
Zobacz na moim odcinku, jakie to. <laughs> Nic nie widać, nic nie pisałem. Jak obejrzysz sobie mój odcinek za niedługo, za parę minut. Czekajcie chwilę, w ogóle zobaczę, ile jest już.
On się już chyba wrzucił.
No, to jak zobaczysz na moim odcinku, to będzie pokazane, że ten, że u mnie jest normalnie tak jak wiesz, animacja, że z skrzynki tak wychodzi, nie? I P, że gramy na serwerze takim i takim. I wiesz, no zobaczysz na nagraniu.
I, i z tych czterech staków, co nie, już mam dwa i pół.
A co ty robisz?
No magazyn.
Ten magazyn? Aha, dobra, spoko.
M, M S, jaki, jaki nick, hej, jaki nick, hejolo.
Będzie trzeba ktoś... O. No właśnie widzę, bo depony, nie?
Mhm.
De...
E,
Te, te, pony, a mister Doktorek.
czekaj, już im powiem, że pomiędzy odcinkami zrobimy generator kobla. Aż taki, taki ogromniasty, nie? Bo coś
Albo może teraz zrobimy, bo takie coś to jest takie fajne nawet na odcinku zrobić.
Wiesz, nie mamy wiadra, nie?
Aha. Ale zrobić można, nie? A później się ten... Bo ja to wiesz, sprzedam zaraz parę <laughs> rzeczy na tablica kropka p l.
No właśnie. Mhm.
Dobra, mam dwa staki tego, no.
Chłopie, ty weź takich stron y, nie, nie reklamuj.
Pomyślą, że ile ci płacą za reklamę tego tablica kropka p l? O mi nic.
Bez, bez. Ja coś tam na pewno. Obiecałem koledze, że będę grał w Nostale. <clears throat> Znaczy kuzynowi, bo chciał, żeby mu był trzydziesty level, bo chciał jakieś tam rzeczy. Ty w to grasz, czy nie?
Co?
W Nostale.
Co?
W Nostale w tą grę.
No co?
W Nostale.
Jaki nos?
Tak samo zareago- zareagowałem. Dobra, może zobaczyć skończony magazyn.
Czekaj, bo robię coś teraz.
O, ale zarąbiście wygląda w środku. Symetrycznie wszystko. Czekaj. Dwa. No, symetrycznie wszystko ładnie zrobione. A to z góry fajnie wygląda. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Gdzie? No, idź, idź.
O, tu koło kobla.
No idź w dół.
Czekaj, bo chcę zrobić tu ten.
Przyda będziemy coś powiększać i będziemy znowu to musieli.
Ale teraz ładnie to wygląda. Ale ta pusta.
To pójdziesz tam w dół, czy nie?
Czekaj, tylko tu obramuję to. Obramuję, co ja gadam. Ale tych sadzonek jest, ja.
E, a je można sprzedawać.
Wiem. I chyba je sprzedam, bo mam, bo mam trzydzieści.
Ile? Ile? Daj mi, ja mam dziesięć. Ja pójdę sprzedać. Daj.
Lol, można tak przejść, kurde.
A to tu połóż, no. Ale daj mi je.
Czekaj.
Dwa lata później, czekaj.
I tu takie na czarnym tle dwa lata później. Dasz mi te sadzonki? Nie. <laughs>
Dobra, daj. Mm, aha. Daj.
Już.
Patrzę na jego kulę. Ta, trzydzieści mam.
Tylko wiesz, jak się sprzedaje? Nie, nie tak jakbyś chciał kupić, tylko walisz w to. Albo se.
Jaki to był warp?
Warp skup.
Skup.
Ej, ty też, to są, ej, to jest bóg, czy ja mam jakiegoś laga?
Albo zmieniam, albo tata powiedział, yy, o, mam trzynaście kasy. Dobra.
Słyszysz?
Co?
Chodź do mnie, bo tutaj zobacz. Ja mam buga, czy co? Chodź, no tu, bo, że zobacz, takie się świecą tu.
Tak, świeci się, no.
Jak neony, nie?
Ale tak specjalnie zrobiłem, bo ja tam nie dawałem y, za tym kratek.
Aha.
Fajnie wygląda?
No. Piątka.
<clears throat>
Dobra. To nie wiem, dzisiaj dużo ogarnęliśmy, bo dzisiaj ogarnęliśmy no sporo rzeczy.
A tu będzie jakiś projekt X, nie wiem.
No tu też, może tu będzie wielki generator kobla.
O, dobry pomysł. Ale to kończymy już odcinek?
No, możemy kończyć, chodź.
Ja mam pomysł, poczekaj. Z drewna by się tu zrobiło te włazy. I żeby tak nie skakać co chwilę. Dobra, to chodź tutaj. Chodź tu, tutaj tak chodź skończymy. Siema Stevie, jestem polski Steve'o. No.
To, a nie tu? Czekaj, może tam na tych dyniach.
O, chodź, ja na jednej, ty na drugiej. Dobry pomysł.
Wiem.
No to my się z wami żegnamy.
I tak, poza odcinkiem zrobimy ten duży generator kobla, nawet może dzisiaj, nie wiem jak.
Tak się zrobi.
O, fuck, znowuż. Dobra, za obejrzenie odcinka.
Dziękujemy My się z wami żegnamy. Cześć.
Kanał będzie w opisie i następny filmik będzie na moim kanale. Cześć!